Nazywam się Ola Kociuk. Jestem fizjoterapeutką oraz instruktorką treningu okołoporodowego. Dziś zwrócimy większą uwagę na postawę ciała. Co jest ważne? Ustawienie miednicy, ustawienie klatki piersiowej i głowa. Wyobraź sobie, że wszystkie te trzy części naszego ciała powinny być w jednej linii, jedno nad drugim. Mamy też krzywizny kręgosłupa, które będą nam to wszystko trzymać, a także amortyzować wszelkie obciążenia. Natomiast miednica, klatka piersiowa i głowa jako te trzy pojemniki powinny być właśnie na tej samej linii. Spróbujmy to ustawić. Miednicę chcemy troszkę ściągnąć w dół. Wyobraź sobie, że kość ogonowa schodzi nieco w dół, między pięty. Nie podwijaj, bo tu się zrobi zupełny brak lordozy lędźwiowej, co nie jest zdrowe. Wróć. Jak przyłożysz swoje dłonie w tych trzech punktach, to powinno wyjść mniej więcej jedna płaszczyzna. Czyli kiedy mamy pozycję miednicy wygiętą, pupa luźna, brzuszek luźny, spojenie łonowe nam ucieka. Kiedy mamy zbyt mocno podwinięte, też nie będzie to pozycja prawidłowa. Staraj się znaleźć pozycję pośrednią, neutralną dla Twojego ciała. Dobrze, hop. Możesz poruszać troszkę przód, tył, jeżeli potrzebujesz, ugnij kolana. Powinien każdy z nas mieć możliwość takiego ruchu właśnie w, w przejściu lędźwiowo-krzyżowym. Hop, wyjdź, ustaw. Możesz poczuć aktywność mięśni dna miednicy i dołu brzucha. To, co wyraźniej czujemy, to właśnie ten brzuch, który się nam nieco chowa, już nie wystaje daleko do przodu, ale jest bardziej z nami. I plecy, które wcześniej były mocniej wygięte, teraz się wyciągnęły i spłaszczyła się lordoza, ale ona tam nadal jest. Nie płaszczy, nie spłaszczamy jej do zera.
Co dalej? Klatka piersiowa nie może być wystająca, nie może być zapadnięta. Tu z kolei dołączają się barki. Postaraj się wyciągnąć w górę, centymetr w górę, tak jakby tutaj z czubka głowy sznureczek nas ciągnął w górę. Pamiętaj, żeby trzymać miednicę w pozycji już ustawionej. Możesz delikatnie ugiąć kolana, żeby nie wpadać w przeprosty. Hop, trzymaj i spróbuj lekko, powoli pokręcić barkami w tył. Hop. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Staraj się nie zmieniać układu kręgosłupa. I teraz lekko schodzimy w dół i do kręgosłupa łopatkami. Czyli łopatki, jeżeli chcemy się wyprostować, chcemy poprawić naszą postawę, łopatki nie będą szły hop do środka, do kręgosłupa, bo to spowoduje tylko i wyłącznie wypchnięcie klatki do przodu. Czy to będzie prawidłowa postawa? Nie. Co możemy zrobić? Łopatki ściągamy do środka, ale w dół. Czyli po takim skosie schodzimy w dół do kręgosłupa. To będzie nam ułatwiało otwarcie klatki piersiowej, ale też nie wypchnie jej do przodu. Czyli lekko w dół. Wtedy poczujecie też większą aktywność mięśni tułowia tutaj poniżej. Hop. Łopatki będą lepiej ustabilizowane i także do ćwiczeń to jest pozycja wyjściowa. Głowa. Głowa, która najczęściej ucieka nam do przodu. Telefony, komputery, biurko. I my tak funkcjonujemy. Przeciąża się szyja, kark, boli głowa, ramiona się zamykają, odcinek piersiowy również na tym ucierpi. Co możemy zrobić? Kiedy głowa pójdzie do przodu, staramy się ją nieco wycofać, żeby była znowu na przedłużeniu tej linii pionowej. Czyli spróbuj teraz cofnąć brodę i puść. Cofnij brodę, puść. Troszkę tak, jakbyśmy chcieli zrobić dwie brody.
Tak jest. Wyobraź sobie w tym czasie, że chcesz się wyciągnąć w górę, centymetr urosnąć. Możesz sobie wyobrazić koronę na głowie. Wyciągnij się, ale przy tym wyciąganiu nie rób tego, nie wyciągaj nosa w górę, nie oddalaj brody, tylko ściągnij tu, cofnij klatkę, spróbuj ustawić wszystko na jednej linii. Bardzo pomocne będzie w tym em, stanięcie przy ścianie chociażby, przy jakiejś powierzchni e, pionowej. Stojąc przy ścianie, opierając się o ścianę, wyobraźmy sobie, że za mną jest ściana. Stajemy najczęściej w takiej pozycji, opieramy się, tutaj jest duża przerwa pod plecami. Spróbuj więc miednicę ściągnąć nieco w dół, ściągnąć kość ogonową w dół, staraj się zostawić luźne pośladki. Odcinek piersiowy, tu gdzie zapięcie stanika u kobiet mniej więcej. Także staramy się zbliżyć do ściany. Na pewno przestrzeń między łopatkami musi być przy ścianie i spróbuj cofnąć także głowę. To może być najtrudniejsze, kiedy mamy duże napięcia w obrębie klatki piersiowej, szyi, więc tutaj nie rób tego za wszelką cenę, ale staraj się w miarę możliwości cofnąć głowę, dotknąć ściany, chwilę przytrzymać i rozluźnić. Kiedy ciężko jest Ci przyjąć prawidłową postawę w przestrzeni, stań właśnie przy ścianie. Naucz Twoje ciało, że może tak y, być ustawione. Staraj się przyzwyczaić do tych y, ustawień, do tego napięcia nieco zmienionego w Twoim ciele i dopiero wtedy wprowadzaj tą postawę ciała w przestrzeni. Pamiętaj, że prawidłowa postawa ciała jest ważna w każdym momencie naszego dnia, życia, czyli jak idziesz na spacer, wyciągnij się ładnie, załóż koronę na głowę, niech to będzie ładny, długi krok i ładna sylwetka. Kiedy siedzisz, też staraj się zadbać o to w miarę możliwości, że usiądziesz na miednicy, która jest ustawiona w pozycji neutralnej. I tak samo, kiedy ćwiczymy, robimy cokolwiek aktywnie, starajmy się zachować naszą pozycję prawidłową, szczególnie plecy. Nie będą bolały, mięśnie dzięki temu będą aktywniejsze i będziemy lepiej wyglądać.